Nie miałeś pojęcia, że te miejsca są tak piękne. Czy kiedykolwiek marzyłeś o podróżowaniu po mniej znanych zakątkach naszej planety? Odkryj z nami najpiękniejsze i najmniej znane miejsca świata i podróżuj poza utartą ścieżką. Zapraszamy w podróż w nieznane. Pierwsze Kirgistan. Przeżyj przygodę na wielkim kirgiskim szlaku jedwabnym, gdzie monumentalne góry Tien Shan spotykają się z krystalicznie czystymi jeziorami. Legenda głosi, że jezioro Issyk-Kul, ukryte wśród gór, jest niekończącym się źródłem młodości. Drugie Sao Tome i Principe. Odkryj afrykański raj na środku Atlantyku. Te wyspy pełne są egzotycznych plaż, kokosowych palm i niezwykłej flory i fauny. Czy słyszałeś o czekoladzie z Sao Tome, która jest uważana za jedną z najlepszych na świecie? Trzecie Palau, chociaż może być znane wśród nurków, wiele osób nigdy nie słyszało o tym niesamowitym miejscu w Mikronezji. Jednym z najciekawszych miejsc jest jezioro Meduz, gdzie można pływać wśród tysięcy nieszkodliwych dla człowieka meduz. Czwarta Mongolia, wędruj przez nieskończone stepy, gdzie niebieskie niebo spotyka się z ziemią na horyzoncie. Odwiedź tradycyjne jurty koczowników i poczuj ducha dawnych czasów, gdy wojownicy pod wodzą Czyngis-chana podbijali świat. Mikronezja, zanurz się w kryształowych wodach Oceanu Spokojnego, gdzie koralowe rafy kryją tajemnice tysięcy lat. Czy wiedziałeś, że na wyspach Jap używa się tradycyjnie wielkich kamiennych dysków jako waluty? Szóste Surinam, zwiedź ten kolorowy kraj w Ameryce Południowej, gdzie kolonialne miasta łączą się z dziką amazońską dżunglą. Historia Fortu Zeelandia, miejsca o tragicznej przeszłości, przyciąga wielu poszukiwaczy przygód. Siódmy Butan, kraj, gdzie szczęście jest ważniejsze niż PKB. Zachwyć się wspaniałymi klasztorami zawieszonymi na klifach, takimi jak Tygrysi Klasztor, i poznaj kulturę, która wciąż trzyma się tradycji. Ósme Tuvalu, chociaż jest jednym z najmniejszych krajów świata, ten wyspiarski skarb Pacyfiku ma wiele do zaoferowania. Czy wiesz, że wielu mieszkańców sprzedaje domeny internetowe .tv, co przynosi korzyści gospodarce lokalnej? Każdy kąt naszej planety kryje niezwykłe historie i piękno. Czekają one na odkrycie przez tych, którzy mają odwagę podążać własną ścieżką. Czy jesteś gotów na niezapomnianą podróż? Nie wahaj się i odkryj skarby, które ukrywa nasz wspaniały świat. Zostań z nami po więcej podróżniczych i geograficznych ciekawostek. Subskrybuj nasz kanał i daj lajka. Dzięki, że z nami jesteś i pomagasz nam rozwijać nasz kanał.